Cześć chłopaki.
Cześć.
Julianku.
Idę teraz z Juliankiem na spacer. Będzie spał chłopak.
O, słonko tata. Słoneczko wychodzi.
A, słoneczko wychodzi.
Tata już!
Tęcza, tęcza.
Już jest tata! Jest tata?
Poszedł na spacer z Juliankiem. Bo Julianek chce usnąć.
To nie?
No. A my się bawimy.
Tata,
Wracają nasze chłopaki, Laurusiu. Wiesz? Ciekawe czy, jak myślisz, śpi Julianek czy nie? Cześć tata, co się stało?
Był bardzo zaciekawiony zabawką, którą mam w ręce.
<laughs>
Także nie mógł się skoncentrować na spaniu.
Ta mała kwadratowa puszka?
No. No cóż.
No później może, nie?
Tatuś chciał dzisiaj ponurkować trochę z tym. Ale jest takie morze zimne. Nie wiem, czy wskoczę. Co się tacie nie udało, udało się mamie. Julianek padł.
Uwielbiam to, jak on się tak wtula we mnie, idzie sipio.
I jeszcze przy okazji muszelki znalazła. No dobra, skusiłem się na jedną małą rundę. Trochę zimno. Wychodzę z powrotem. <laughs> Fajnie, orzeźwiająco. Da się żyć.
<laughs> Jak wygląda, tato?
Zrobili ze mnie potwora. Potworek jestem. Loch Ness. Laura twierdzi, że jestem potworek z Loch Ness. Tak? Teraz mamę trzeba wysmarować, Laura. Tatę smarujesz? Tatuś idzie się umyć w morzu. Okej? No dobra, jeszcze raz muszę wskoczyć do morza, bo tak biegać tutaj nie mogę po plaży.
Okej, moi drodzy, nie nagrałem nic pomiędzy. Byliśmy na obiadku, wracamy na plażę. Dzisiaj w końcu przepiękny dzień. A ja zapomniałem okularów i kapelusza. Hmm. A nasz robaczek, jak myślisz, gdzie jest? Pierwsze co robi, to odwiedza Laura zawsze plac zabaw. Dla niej plac zabaw to jest właśnie tutaj to małe sprzęcicho tu. Co robisz? Zdjęcie sobie czy mi?
Sobie.
Fajnie. Pozowałem ci. Uwaga, uwaga. Laurusia będzie teraz malowana przez panią.
Wow. Patrz, jak pani cię pomaluje.
Pani pomaluje, tutaj ma przygotowane rzeczy. <laughs> I będzie malować twarz. Ho, ho, ho.
What you want to be? Co chcesz być? Czym chcesz być?
Kim chcesz być?
Księżniczką.
Popatrz. Wow! Koronę masz. Podoba ci się? Tak. Śliczna, co? Chcesz rączki umyć?
Cześć, księżniczko.
Cześć, księżniczka. Nasza prawdziwa księżniczka zjeżdża ze zjeżdżalni. Bzium. Pokaż się, księżniczko. Pokaż się, księżniczko. Wow, śliczna.
Cieszę się, że będzie zjeżdżał na Laurze. Stop. O! I
Czekacie na mnie?
Super.
Ale fajnie.
Okej. Byliśmy tutaj prawie tydzień, moi drodzy. Jeden taki szczegół ominął nas. Że tutaj, koło hotelu, albo przy hotelu, jest normalnie mini zoo. Zwierzaki. Jak mogliśmy tego nie widzieć?
I wieża.
Szedł, nie wiem.
Jak mogliśmy tego nie widzieć, powiedz mi.
No ja nie mam pojęcia, jakoś po prostu nie zauważyliśmy. No ile im wiesz, można do zoo przychodzić. Raz, dwa. Wystarczy.
Ale sam fakt, że nie widzieliśmy tego, odkryliśmy zoo. Geng, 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 geng.
Babcia takiego miała.
A.
Tak jak tutaj. Uuu! Chcesz kucyki zobaczyć? Chodź, Laura. Pony kucyki. Pony kucyki.
To jest osioł, Laura.
To jest osioł, widziałaś?
No.
Osiołek Leo. Tak wygląda prawdziwy osiołek.
Ej, Laurusia ci przyprowadziliśmy.
Cześć, Leonku.
O, trawę ci rzuciła.
I kozy.
I kozy, Laura, zobacz. I kozy dwie.
Widzisz?
Co to, Julian?
Broni swojego.
Co to? Co to?
Widziałeś?
Jeszcze jedno dasz? No to chodź. Trzymaj tu i puszczaj. Niam, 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 niam.
Niam, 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 zjadła.
Zjadła? Kozucha głodna.
Koza.
Chodźmy.
I tak, z zoo wróciliśmy, ogarnęliśmy troszkę siebie, Julianek śpi słodziutko. Mama ma przepiękny czerwone, przepiękne czerwone usta.
A zobacz, jakie Laura ma piękne czerwone usta.
Naprawdę. Wow, Laura też ma czerwone ustka. Tak, śliczna jesteś, księżniczka z koroną jeszcze na dodatek. Nie wiem jak wy, ale mi się bardzo podoba, jak Dominika ma pomalowane usta na czerwono. Przejdźmy do ulubionego komentarza z ostatniego vlogu. Była to Klaudynka Vlog, która pisze, że Julianek jest słodki na zjeżdżalni, ale też pisze, że wiem, wiem, jest to bardzo egoistyczne z mojej strony i bardzo takie egocentryczne też i narcystyczne, ale napisała, że nadaje się na piosenkarza, więc dajcie mi być tą nastoletnią dziewczyną, która się cieszy z tego powodu. Klaudynka, dzięki za twój komentarz, serdecznie cię pozdrawiam. Kariery jako piosenkarz mimowolnie nie będę startował, ale dzięki za uznanie mojego talentu. Dzięki. Następny komentarz, który mi się bardzo podobał, to był od Natalii Lipowicz, która pisze, że śpiewanie z dziećmi uszczęśliwia i przez to dzieci się uczą nowych słów. I zgadzam się z tym, dlatego też śpiewam z Laurą. Laura naprawdę wychwytuje wszystko. Ma taki mały mikrofon, który... Poczekajcie, może znajdę.
Nie mogłem znaleźć teraz na szybko. Dostała od babci taki mikrofon, w który się wciska i tam można głos swój nagrywać i non-stop chodzi z nim i śpiewa. Natalia, dzięki za twój komentarz, serdecznie cię pozdrawiam. Zapraszam was wszystkich do komentowania, jeżeli chcecie być w kolejnym vlogu w ulubionych komentarzach. Zapraszam do kolejnego vlogu. Życzę wam miłego dnia. Czołem, bohaterze.